Nowa piosenka Taylor Swift bije rekordy popularności. Fani chwalą nie tylko sam utwór, ale też spektakularny teledysk. Podobno można w nim znaleźć aż 100 easter eggów. Dziś pokażę Ci część z nich, a także moją interpretację utworu oraz jego ukryte znaczenia. Pamiętaj, że to tylko moja opinia. Jestem bardzo ciekawa, czy Ty odebrałeś ten utwór w ten sam sposób, czy może masz inne swoje przemyślenia. Daj znać w komentarzu. Ok, zaczynamy. Cześć, z tej strony Analizka. Robię research, rozkminiam i podaję dalej. Tytuł The Fate of Ophelia, czyli Los Ofelii, już od pierwszych sekund przywołuje jedno z najbardziej znanych imion kobiecych w historii literatury. Ofelia to tragiczna bohaterka dramatu Williama Szekspira Hamlet. Młoda, wrażliwa dziewczyna, która zakochuje się w księciu Hamlecie. Niestety nie była to miłość szczęśliwa. Po licznych perturbacjach, informacji o śmierci ojca oraz wieści o porwaniu Hamleta przez piratów, Ofelię ogarnęło szaleństwo. Zginęła ona, tonąc w jeziorze, prawdopodobnie popełniając. Taylor pokazuje nam inne zakończenie tej historii. Jej piosenka nie jest opowieścią o tonącym smutku, ale o ocaleniu od niego. W tekście śpiewa: You dug me out of my grave and saved my heart from the fate of Ophelia. Czyli wyciągnąłeś mnie z grobu i uratowałeś moje serce przed losem Ofelii. To kluczowy moment. Swift odnosi się bezpośrednio do tragedii literackiej, ale odwraca jej sens. Tam, gdzie Ofelia ginie z powodu złamanego serca, Taylor symbolicznie zostaje uratowana. Wielu komentujących uważa, że to odwołanie można odczytywać biograficznie. Taylor Swift przez lata otwarcie śpiewała o rozstaniach, zdradach, samotności i presji sławy. Jej wcześniejsze płyty były pełne postaci kobiet tonących w emocjach, melancholijnych, introspektywnych, zagubionych. W The Fate of Ophelia artystka pokazuje, że choć jej losy mogły potoczyć się tak jak losy Ofelii, to jednak tak się nie stało. Udało jej się odnaleźć spokój i miłość. Ten motyw przenosi się zresztą także do wizualnej warstwy piosenki. W teledysku Taylor widzimy półzanurzoną w wodzie. Ujęcie, które niemal dokładnie odwzorowuje słynny obraz Johna Everetta Millaisa o tytule Ofelia. Na tym obrazie Ofelia unosi się na tafli wody otoczona kwiatami. Martwa, ale jednak piękna, pogodzona. Swift przywołuje tę scenę, ale z własnym przesłaniem. W jej wersji postać nie tonie, lecz wynurza się. Woda, zamiast być symbolem śmierci, staje się tu znakiem odrodzenia. Taylor wychodzi z niej jako ktoś, kto przeszedł przez ból i wyszedł silniejszy. To wizualne odwrócenie losu Ofelii, kobiety, która kiedyś nie miała wyboru. Swift, opowiadając jej historię, nie musisz tonąć, możesz się podnieść. Niektórzy fani zauważyli też, że kiedy Taylor unosi się na wodzie, jej suknia rozchodzi się na boki w kształt przypominający skrzydła. To subtelny, ale wymowny obraz. Ofelia nie tonie, Ofelia odfruwa. Z tragedii powstaje piękno, a z bólu wolność. Można powiedzieć, że Taylor Swift nie tylko cytuje Ofelię, ale też ją ratuje.
W kulturze, gdzie Ofelia przez wieki była symbolem kobiecej bezsilności, Taylor daje jej inne zakończenie, takie, które kończy się oddechem, nie ciszą. To wizualny i emocjonalny manifest. Kobieta może przetrwać własną tragedię i odzyskać kontrolę nad swoją opowieścią. Wielu komentatorów wskazuje, że wers o ratunku nawiązuje do obecnego partnera artystki Travisa Kelce. Związek Taylor z gwiazdą futbolu amerykańskiego stał się jednym z najbardziej komentowanych wydarzeń w kulturze popularnej. Nieprzypadkowo w teledysku do utworu pojawia się piłka i subtelny easter egg w postaci hotelowego pokoju z numerem 87. To numer na koszulce Travisa. Taylor od lat zmaga się z wizerunkiem kobiety złamanej przez miłość, tej, która pisze o eksach. W tej piosence jakby mówiła: nie jestem Ofelią, jestem autorką, reżyserką i narratorką tej historii. Właśnie dlatego The Fate of Ophelia działa na dwóch poziomach. Osobistym, jako pieśń o uzdrowieniu po latach emocjonalnych burz, ale też symbolicznym, jako odrzucenie roli kobiety ofiary w sztuce, którą przez wieki uosabiała Ofelia. Teledysk do The Fate of Ophelia to wizualna uczta pełna przepychu, teatralności i ukrytych znaczeń. Już sam tytuł całego albumu, The Life of Showgirl, sugeruje, że nie oglądamy tutaj tylko historii miłosnej. Jest to spektakl o życiu w świetle reflektorów. O roli, którą Taylor grała przez lata i o momencie, w którym decyduje się ją zrzucić. Od pierwszych sekund klipu widać, że nic tu nie jest przypadkowe. Scenografia przypomina teatralną scenę, aksamitne kurtyny, światła, cekiny, złoto. Taylor pojawia się w różnych wcieleniach aktorki musicalowej, gwiazdy kabaretu, klasycznej diwy z dawnych lat. To jak przegląd jej własnych epok artystycznych, metaforyczna autobiografia zapisana w kostiumach. Każda zmiana stroju i fryzury to jak kolejne wcielenia kobiety, która szuka siebie w świetle ról narzuconych przez innych. Wielu komentatorów zwraca uwagę, że nowy klip Taylor Swift jest zbudowany jak marzenie senne. Obrazy się przenikają, rzeczywistość miesza się z fikcją, a woda pojawia się nie tylko jako żywioł, ale także jako metafora podświadomości. Swoją drogą przejścia między scenami są naprawdę mistrzowskie. Taylor przechodzi z jednej sceny do drugiej bez cięć, jakby zmieniała nie tylko przestrzeń, ale też swoje wspomnienia. Wszystko jest płynne: kostiumy, światło, emocje. Po tej lekko poetyckiej części pora na trochę więcej technicznych smaczków, o których jeszcze nie wspomniałam. Dużo zainteresowania wzbudził pomarańczowy ptak, który pojawia się w klipie nie raz, a dwa razy. I to nie przypadek. Fani interpretują tego ptaka jako amerykańskiego kanarka, który jest znany z wyjątkowo melodyjnego śpiewu. Co ciekawe, u tego gatunku śpiew jest domeną samców. Samice śpiewają tylko jako młode, a po osiągnięciu dojrzałości zwykle milkną. Symbolicznie więc ten ptak może reprezentować głos, który w świecie kobiet często próbuje się uciszyć.
Ale tutaj u Taylor lata wolno i śpiewa. To piękne przeciwieństwo sceny z Look What You Made Me Do, gdzie sama Taylor była pomarańczowym ptakiem uwięzionym w klatce. Kolejna ciekawostka dotyczy tablicy, którą można dostrzec w jednej ze scen. Są na niej numery i skróty tytułów piosenek z nowego albumu, na przykład AR dla Actually Romantic. W tej scenie na stole przed Taylor stoi bochenek chleba, brzoskwinie i perły. Chleb to czytelne odniesienie do jej pasji pieczenia. Symbol prostoty i domowego spokoju w kontraście do blichtru show biznesu. Brzoskwinie i perły nawiązują natomiast do estetyki całego albumu. Cały zestaw to połączenie codzienności i luksusu. Na jednym z klapsów filmowych widać napis Kitty Finley. Kitty to fikcyjna bohaterka z tytułowego utworu The Life of Showgirl, ale jednocześnie połączenie dwóch realnych postaci z życia Taylor. Psa jej mamy o imieniu Kitty i babci Marjorie Finley, słynnej operowej śpiewaczki. Babcia artystki występowała w połowie XX wieku, prowadziła też własny program muzyczny w Puerto Rico, a także koncertowała w Stanach Zjednoczonych. Można więc podejrzewać, że nawiązanie do rodziny jest hołdem dla dziedzictwa muzycznego, które Taylor kontynuuje. Kolejny smaczek dotyczy różowej torebki z chihuahuą. Podczas sceny hotelowego przyjęcia po lewej stronie kadru pojawia się kobieta trzymająca różową torebkę z małym pieskiem. Jest to nawiązanie do piosenki Actually Romantic, gdzie Taylor śpiewa właśnie o takim małym piesku. Detal, który łatwo przeoczyć, ale doskonale wpisuje się w świat miniatur, glamuru i ironicznego dystansu do show biznesu. W finałowej scenie teledysku Taylor leży w wannie, w ujęciu niemal identycznym jak na okładce albumu. Nie jest to przypadek. Klip i zdjęcia promocyjne zostały powiązane koncepcyjnie, a ta scena ma symbolicznie połączyć artystkę z jej alter ego z okładki, sceniczną Ofelią, która nie tonie, lecz trwa. Teraz pora na porcję szybkich smaczków, ciekawostek, choć zaznaczam, że nie jestem Swifties, choć bardzo lubię Taylor Swift, więc wielu nawiązań mogłam nie wypatrzeć. Bardziej tutaj chodzi o rzeczy, które mi się po prostu rzuciły w oczy. Pierwsza sprawa to tytuł piosenki, który jest na dywanie jako Ofelia, to pewnie wiele osób zauważyło, ale jak się dobrze przyjrzeć, to widać, że cały tytuł również się tam znajduje, mianowicie na balkonach i na schodach. W scenie z obrazem w tle jest posąg kota. Chodzą słuchy, że jest to kot Taylor Swift. Jak sprawdziłam, jakiej rasy to jest kot, to mniej więcej się to zgadza. Ale tak jak mówię, są to teorie, które gdzieś tam fani podejmowali i ja tego nie jestem w stanie zweryfikować. W korytarzu, w przejściu do garderoby jest gablota i w tej gablocie są zdjęcia. Mam pewne podejrzenia, że na tych zdjęciach jest babcia Taylor Swift, ale tutaj również pewności nie mam. Jeśli masz jakąś wiedzę na ten temat, to daj znać w komentarzu. Kolejna ciekawostka to zdjęcie partnera artystki, które znajduje się na jednym z luster w garderobie. Jeśli chodzi o tą scenę, to mam jeszcze drugą ciekawostkę, mianowicie taką, że tutaj wszystkie Tancerki poza Taylor mają ciemne włosy, Taylor ma jasne, żeby się tutaj wyróżnić spośród tej grupy. Nie wiem, czy to prawda, ale podobno jedna z tancerek, może więcej, naturalnie jest blondynką, ale założyła do tej sceny perukę. Jeśli wiecie coś na ten temat, to również dajcie znać w komentarzu. Kolejna ciekawostka dotyczy sceny z kołami ratunkowymi. Nie widziałam, żeby ktoś na to wcześniej zwrócił uwagę, przynajmniej w tych źródłach, które przeglądałam. Jedna z modelek, które trzymają koło, bo to są dwie osoby, cierpi na bielactwo. To jest taka choroba skóry, która powoduje, że jest brak pigmentu. Też tak podejrzewam, bo tak to wygląda. Oczywiście pewności stuprocentowej nie mam. Nie wiem, czy Taylor się angażowała w jakieś akcje społeczne dotyczące tej choroby, ale na pewno jest to taki miły symbol wsparcia dla osób, które właśnie się z takim problemem zmagają. Teraz pora na scenę z linami. Tutaj mówiłam już o jednym smaczku, jakim są skróty tytułów piosenek, ale w tle możemy dojrzeć także plakat, na którym jest napisane Cekiny są wieczne. Nie wiem niestety, czy w którejś piosence pada taki cytat, bo aż tak dobrze wszystkich nie przejrzałam. Natomiast na pewno dużo cekinów się pojawia i w materiałach z tej płyty, i w strojach, także być może jest nawiązanie do tego. Też mamy na plakacie taką aktorkę, która trochę przypomina Elizabeth Taylor, a jest piosenka Elizabeth Taylor. Może to jest jakiś dobry kierunek. Też czekam na jakieś ewentualne wskazówki z Waszej strony. W kolejnej scenie, już takiej prawie że końcowej, mamy ciekawostkę, bo w oknie, które tam jest otwarte, pojawia się paparazzi, który robi zdjęcia, błyska flashem. Przyznam, że zauważyłam to dopiero za którymś razem, jak oglądałam ten teledysk. Pierwszym razem nie. No, wydaje mi się, że to jest taka fajna też metafora właśnie tych paparazzi, którzy no bardzo, bardzo intensywnie biegają za tymi najjaśniejszymi gwiazdami. No i jeszcze smaczek związany z wanną. Tutaj już mówiliśmy o tym, że okładka płyty bardzo przypomina tę scenę, ale jeszcze jest taki mały smaczek w postaci statuetki, jakiejś nagrody, która sobie leży przewrócona pod wanną. Nie wiem, czy należy to interpretować jako brak zainteresowania nagrodami, czy być może jest jakieś inne wyjaśnienie. No ciekawe, być może się dowiemy w przyszłości, co to miało dokładnie przekazać. A Ty które z tych smaczków zauważyłaś? Czy wszystkie, czy tylko niektóre? A może zauważyłaś coś, czego ja nie widzę lub na tyle jesteś zaangażowana w śledzenie poczynań Taylor Swift, że jesteś w stanie mi coś tutaj więcej wskazać, wyjaśnić. Jeśli tak, to zachęcam gorąco do wypowiedzenia się w komentarzu. Ophelia to nie tylko piosenka o miłości czy teledysk o show biznesie. To opowieść o wychodzeniu z głębin, o tym, że nawet jeśli przez lata tonęliśmy w oczekiwaniach, w rolach, w cudzych słowach, zawsze można się wynurzyć. A tobie co najbardziej rzuciło się w oczy podczas oglądania tego klipu? Lubisz tą piosenkę Taylor, a może masz inną ulubioną? Daj znać w komentarzu, a jeśli chcesz zobaczyć więcej takich filmów, to koniecznie zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. To tylko jedno kliknięcie, a dla mnie ogromna motywacja do dalszej pracy i tworzenia kolejnych filmów.
Tu kończy się dzisiejsza analiza. Kolejna już niebawem na tym kanale. Trzymaj się i nie klikaj w byle co. Do następnej rozkminy.